Po wypadku, do jakiego niedawno doszło w Oświęcimiu, kiedy to samochód prowadzony przez funkcjonariusza B O R, w którym jechała premier Beata Szydło, zjechał z trasy i uderzył w drzewo, nie brakuje kontrowersji dotyczących wyszkolenia samych funkcjonariuszy Biura Ochrony Rządu. W nowym numerze tygodnika Do Rzeczy ujawniamy, jak w ciągu ostatnich ośmiu lat rządów koalicji P O P S L niszczono Biuro Ochrony Rządu, jak brakowało pieniędzy na szkolenia dla funkcjonariuszy, jak tych szkoleń nie było, jak zwalniano funkcjonariuszy i nie zatrudniano nowych, jak brakowało środków na uzbrojenie, na kursy strzeleckie, na wyposażenie, jak niszczono Biura Ochrony Funkcjonariuszy Biura Ochrony Rządu służących na placówkach zagranicznych. To wszystko znajdziecie Państwo w okładkowym tekście nowego numeru tygodnika Do Rzeczy. A jak już mowa o wypadku w Oświęcimiu, to również polecam uwadze artykuł Rafała Ziemkiewicza o przemyśle nienawiści, o tym, jak ten wypadek uruchomił totalną falę hejtu, tego wzywania do nienawiści, szczucia Polaków przeciwko Polakom. Pytanie, czy opozycja totalna i związane z nią media mają granice, której nie przekroczą, czy znów następuje produkowanie kolejnego Cyby. W nowym numerze tygodnika Do Rzeczy także bardzo ciekawy artykuł Kamili Baranowskiej o Marku Kuchcińskim, którego nie znacie. Czy wiecie Państwo, że ten nudny, arogancki, sejmowy urzędnik w młodości był hipisem? Był, ale do godziny dziesiątej wieczorem, bo potem wracał do domu i meldował się rodzicom. O drugiej twarzy Marka Kuchcińskiego przeczytacie Państwo w artykule Kamili Baranowskiej w tygodniku Do Rzeczy. A w naszym tygodniku również bardzo ciekawy artykuł Piotra Zychowicza o tym, jak w Armii Czerwonej mordowano i niszczono Polaków. Ta zbrodnia jest stosunkowo mało znana. Warto przeczytać, polecam uwadze. W tygodniku Do Rzeczy także tekst Marcina Makowskiego o tym, jak naprawdę ma wyglądać reforma sądów przygotowana przez Zbigniewa Ziobrę, a także artykuł Piotra Semki o Ukrainie, o tym, dlaczego Ukrainy nie można idealizować, dlaczego nie wolno zapominać o zbrodni na Wołyniu, ale dlaczego z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa z Ukrainą warto rozmawiać. Także w, w numerze tygodnika Do Rzeczy znajdziecie Państwo raport specjalny o wielkiej zmianie na Zachodzie, o tym, jak prawica zaczyna wygrywać wybory i jak zmieniają się poglądy młodego pokolenia Europejczyków czy Amerykanów na otaczającą nas rzeczywistość. To wszystko w tekście Olivera Bolta. Bardzo mocno polecam. Dziękuję.